Parę tygodni temu prezentowałem Wam społeczność moderską w Battlefieldzie cztery, a dokładniej projekt Warsaw Revamped. Tymczasem inny projekt, który de facto narodził się grubo przed tym z Battlefielda cztery, w grudniu tego roku będzie miał swoją premierę. Kod źródłowy Battlefielda trzy brzmiał Venice, a platforma, o której część z Was usłyszy po raz kolejny, to Venice Unleashed, który sprawi, że już za niespełna dwa miesiące po dziewięciu latach otrzymamy nowego Battlefielda trzy. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Venice Unleashed to nie sam produkt, a platforma pozwalająca na modyfikowanie i ulepszanie Battlefielda trzy osobom nie będącym deweloperami DICE. Zrobiło się o nim głośno w dwa tysiące trzynastym roku, kiedy poinformowano o rozpoczęciu przedsięwzięcia i po tylu latach ciężkiej pracy grupa pasjonatów finalizuje swój projekt. Można to jednak określić raczej jako dopiero początek, wierząc, że grupa moderów na tym nie poprzestanie. Parę dni temu udostępnili krótki teaser tego, co można zrobić za pomocą ich platformy. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to oczywiście brak niebieskiego filtra, co już kompletnie zmienia wygląd gry o sto osiemdziesiąt stopni. Charakterystyczna brama z mapy The Dust dwa w C S G O, rower jako pojazd przeznaczony do użytku dla gracza, samochód z napędem odrzutowym. To tylko pokazuje, że jedynym ograniczeniem jest wyobraźnia oraz udowadnia, jakie umiejętności drzemią w zespole. Głośno było ostatnio również za sprawą trybu realistycznego w Battlefieldzie trzy przypominającego składa. To wszystko elementy tej właśnie platformy. No dobrze, ale co zaoferuje nam Venice Unleashed oprócz takich wymyślnych rzeczy? Serwery mają możliwość ustawienia sześćdziesięciu lub stu dwudziestu herców. Gracze mają dostęp do autorskiego trybu obserwatora, czy chociażby dostęp do wszelakich minigierek jak Prop Hunt. Ponadto projekt będzie posiadał własną wyszukiwarkę serwerów oraz specjalistyczne narzędzie do tworzenia własnych modyfikacji, czy chociażby nowych tekstur pod nazwą Venice Editor dla wszystkich chętnych.
Tak jak mówi sama nazwa Unleashed, oznaczająca wyzwolenie Wenecji, czyli Battlefielda trzy spod ograniczeń, jakie wiele lat temu pozostawił producent. Projekt jest kwintesencją potencjału, jaki drzemie w Battlefieldzie, co potwierdziły osoby tworzące Project Reality w Battlefieldzie dwa, które potem stworzyły dobrze znanego Squada. Czy to będzie drugie życie dla Battlefielda trzy oraz moment zintegrowania społeczności pamiętającej czasy, można śmiało powiedzieć, świetności serii? Ja życzę im jak najlepiej oraz żeby obyło się bez żadnych błędów, chociaż nieraz udowadniano, że pasjonaci odwalają lepszą robotę od samych deweloperów. Jedynym wymaganiem jest posiadanie kopii Battlefielda trzy na Originie oraz ściągnięcie launchera, który jednak jest do grudnia zarezerwowany jedynie dla twórców i uczestników konkursu na trzy najlepsze modyfikacje. Jest to w pełni legalne i zgodne z prawem Unii Europejskiej, także nie ma się czym martwić. Wszystkie odnośniki do strony z zapisami znajdziecie w linku podanym w opisie. A w tym materiale to już wszystko. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, aby nie przegapić najnowszych informacji z Battlefielda. Ja jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!